Wzmożone patrolowanie zamojskich ulic przez funkcjonariuszy rozpoczęło się od Wielkiego Piątku. Tego dnia część mieszkańców Zamościa wyjechała, aby spędzić Wielkanoc ze swoimi najbliższymi.
Święta to czas wzmożonej pracy policjantów na drogach i na osiedlach można było spotkać wiele patroli. Policjanci i po cywilnemu, i umundurowani strzegli bezpieczeństwa mieszkańców naszego powiatu. Podsumowując, święta na drogach Zamojszczyzny minęły bezpiecznie, nie odnotowaliśmy żadnego wypadku. W czasie tego świątecznego weekendu doszło do czternastu kolizji, w których nie ucierpiały osoby, uszkodzeniom uległy jedynie pojazdy. Zatrzymano również czterech nietrzeźwych kierujących.
Święta w powiecie zamojskim minęły spokojnie. W tym roku obyło się bez obfitych w przykre skutki incydentów drogowych. Wzmożona kontrola wprawdzie dobiegła końca, jednak jeszcze przez pewien czas na drogach i osiedlach będzie można spotkać liczniejsze patrole policji, które w dalszym ciągu będą czuwały nad bezpieczeństwem mieszkańców Zamościa.